No to się poruszyłam, siadając na ławce w ogrodzie działkowym. W tle szumi woda. Jest kolejny dzień upalny, a dzisiaj środa i wedle tak zwanej rozpiski harmonogramu dostawy wody dzisiaj jest dzień podlewania. I w drodze na jogę tak sobie ułożyłam, żeby sobie podarować odrobinę przechadzki przez las z myślami w bezmyślności, a w tym niesamowitym tropikalnym ciepełku. I jako że nastały tropikalne upały, noce i dni, i wkrótce, bardzo wkrótce wernisaż wystawy Ja i Mauritius, w pewnej mierze podsumowującej moje doświadczenia z Mauritiusem, na Mauritiusie. Więc tak, dzień 11 dni do wernisażu, 11 odcinków podsumowań, 11, 12 odcinków. I tak sobie pomyślałam, że fajnie byłoby, bo w sumie mieszkałam na Mauritiusie około 12 miesięcy, niecałe, więc każdy miesiąc może być takim sobie odcinkiem. I wiele razy zawracałam do samego początku Mauritiusa i ten pierwszy miesiąc spojrzałam dzisiaj na zestaw fotografii, które opisują poszczególne dni i co się w nich wydarza. I pierwsze tygodnie, wrzesień, od 27 września, od czwartku, 27 września 2017 i powiedzmy do 1 listopada, do 1 listopada 2017. Miesiąc, ponad miesiąc czasu na oswajanie się z zupełnie odmienną kulturą, rzeczywistością zewnętrzną i rzeczywistością wewnętrzną. Rzeczywistość zewnętrzna to półkula południowa, kultura zupełnie odmienna od paradygmatu europejskiego, który opiera się na korzeniami, jest mocno osadzony w kulturze grecko-rzymskiej i opisany system myślenia i funkcjonowania wedle zasad mocno, mocno osadzonych w tych dwóch kulturach myślenia. I wskoczenie w kulturę, owszem, wyspa należała i do Francuzów, podbita przez Portugalczyków, Należała do Francuzów, była zarządzana też przez Anglików. Natomiast mieszkańcy wyspy to nade wszystko wcześniej to są następcy pokolenia ludności z czasów kolonializmu, przede wszystkim ludności czarnoskórej z Afryki, która należała do tej grupy niewolników. A potem, kiedy Mauritius przejęli Anglicy, to przywieźli sobie sporo siły pracowników, robotników, siły roboczej z Indii. I do tego jeszcze różnorodność kulturowa, różnorodność religijna. Wszystkie religie, jakie tylko można znaleźć na świecie, są na Mauritiusie obecne. One po prostu tworzą masową świadomość bardzo, bardzo gęstą, kolorową i wibrującą tak różnorodnością. Więc ta różnorodność jest obecna w nacjach, które tworzą ludność Mauritiusa. I ta ludność, ta kultury, religie, wszystkie religie <laughs> świata, jakie tylko istnieją, również tam są obecne dominujące obrządki hinduskie, muzułmańskie i różnego rodzaju odłamy chrześcijańskie, w tym katolickie. Tak. I sobie wylądowałam tam. I te pierwsze tygodnie, cały pierwszy pobyt na Mauritiusie, ale przede wszystkim pierwsze tygodnie. I można by powiedzieć, że właśnie do końca października dominuje, właściwie to jest oswajanie się ze sobą w nowej rzeczywistości zewnętrznej i też w rzeczywistości wewnętrznej, dlatego że to jest mój pierwszy raz, kiedy wyjeżdżam sama, kiedy jestem sobie w kulturze, której bycie samemu białą kobietą jest oszałamiające i budzi mnóstwo myśli, które się pojawiają w mojej obecności i zadziwień. Więc jakby łamanie paradygmatu, to nawet w pewnej mierze swojego własnego paradygmatu na swój temat, temat bycia bezpiecznym wszędzie i zawsze. Paradygmat, że zawsze wszędzie jest, zawsze i wszędzie jest, wszystko jest w porządku i zawsze tam, gdzie jestem, jest mój dom. To są nowe paradygmaty, którymi się oswajam. Po raz pierwszy tak sobie z tym jestem. Jednocześnie też odpuszczam kontrolowanie, przygotowanie, asekurację wszelakiego rodzaju. Więc tych wewnętrzny paradygmat to jest to, Też wejście w swoje wiedzenie, intuicję, to jest kolejny paradygmat. Oparcie się o samą siebie, o zaufanie absolutne do siebie, kolejny paradygmat. I to, co tworzy elementy fizyczne, to, co jakby człowiek upodobał sobie, ja, czy każdy, tak jak każdy, upodobał sobie kotwice, do które go trzymają mocno i miejsce tak zwane safe space, bezpieczna przestrzeń, którą są zazwyczaj w tym świecie opisane jako rodzina, dom, posiadanie czegoś, do czego się wraca. Mój nowy paradygmat nie posiada takich elementów, wszystko mam przy sobie. No i tak, więc pierwsze tygodnie tak się mają. I w te pierwsze tygodnie, kiedy ląduję na Mauritiusie, jestem oszołomiona absolutnie. Mój system myślenia, umysł, system funkcjonowania zawiesza się. Zawiesza się tak, że pamiętam swoje imię. Ogarniam minimum swojego terytorium. I to minimum swojego terytorium jakby poszerzam. Fizycznie i w sobie. Powiedzmy, że fizycznie wokół siebie, czyli poznaję miejsce, które wybrałam do zamieszkania. Poznaję je dosłownie, dlatego że nic o nim nie wiem, prócz nazwy. I te wszystkie elementy, o których wcześniej wspomniałam, to po prostu je poznaję. Dzień po dniu, tydzień po tygodniu, miesiąc za miesiącem. I nie mam sobie planu, nie mam sobie wytycznych, co ja na tym Mauritiusie zrealizuję. Jest to tak, że ja tam zamieszkuję. I tak jak jestem zdziwiona, że tak ta wyspa się pojawia i czuję, że to jest moje, to lądując, używam takiego skrótu, ląduję, okej, jestem na Mauritiusie, przyciągnąłeś mnie do siebie, więc pokaż mi swoje piękno. Ba, pokaż mi, o co tutaj chodzi, co tutaj jest. Co ja sobie tutaj wybieram, wybrałam, jak zwał, tak zwał, z każdej perspektywy, z każdego punktu, w każdym punkcie czasu, ten sam punkt czasu w bezczasie, więc na to całe moje doświadczenie wybieram sobie ten właśnie Mauritius. Więc skoro już go sobie wybrałam, skoro już na nim jestem, no to dobrze, to w takim razie wchodźmy tam, gdzie gdzie czuję, że coś szczerzy kły, a jednocześnie mnie przyciąga. I dosłownie fizycznie to są małe kroczki. Pierwszy dzień wychodzę na drugą stronę, po drugiej stronie głowy wychodzę nad lagunę, nad ocean, którą widzę z werandy mojego studia. Na kolejny dzień idę na to samo miejsce i przechodzę przez niewielki park wzdłuż laguny. Nie ma tam właściwie plaży jako takiej, kawałeczek piasku, trochę kamieni, park. Można usiąść i jakby po prostu zachwycić się widokiem, bo jest bajeczny. Natomiast samej plaży jako takiej nie ma. Zresztą nigdy tam przez pierwsze 3 miesiące <laughs> nigdy nie zdjęłam ubrania do stroju, ponieważ jestem jedyną białą w tej miejscowości. Oczywiście nie licząc tych białych, którzy zamieszkują w pobliskim ośrodku resort Paul and Virginia. Na swój sposób zamknięty, otwarty, zamknięty, bo przynależy do niego część plaży i promenada z przepięknym, zadaszonym, to nawet nie domek, tylko kamienny właśnie jakby domek, który poznaję, do którego dochodzę na trzeci dzień i fotografuję z daleka. Jeszcze nie wchodzę na terytorium, bo nie mam jeszcze na tyle odwagi, ale obchodzę dookoła i fotografuję drzewo, olbrzymie drzewo frangipani, pierwsze palmy, olbrzymie palmy kokosowe. I tak dzień po dniu poznaję ten dzień po dniu, czwartek, piątek, sobotę pamiętam, że wychodzę do tego parku, siadam na ławce. Jest coś takiego, że jedziemy, że pytam Sylwię o zakupy, bo chciałabym kupić jakiś szampon do włosów, chciała, bo sobie przypomniałam, że czas najwyższy <laughs> ogarnąć się w tej mierze. I ona mówi, to pojedziemy autobusem. To wow, trzeba pojechać autobusem. No to jedziemy autobusem. Ona mówi, że się płaci gotówką, więc biorę tą gotówkę, że tutaj nie płaci się kartą generalnie, jedynie w restauracjach w dużym mieście, okej, w dużej miejscowości. No więc jadę z nią do sklepu, który się okazuje, że jest 5 minut drogi autobusem. Za po prostu pierwszym zakrętem. Okej. Następnym razem w sobotę robię zakupy, w niedzielę odbywa się święto wsi, są regaty kolorowych kajaków, łodzi, łódek przeróżnej maści. Wtedy już sobie chodzę swobodnie właśnie w okolice tego sklepu, który jest nazwany czerwonym sklepem albo sklepem Chińczyka.
I okazuje się, że tam po prostu wszystko jest otwarte normalnie w każdy dzień, choć w niedzielę. Każdy dzień do 12, od 15 do 18, do 19, zawsze jest siesta od 12 do 15. I że w niedzielę ten sklep też jest otwarty, ale tego samego dnia odbywa się taki jakby jarmark wszystkiego z racji święta miejscowości, więc jakby wchodzę w tłum ludzi i mogę mu się przyglądać, bo takiej ilości ludzi wcześniej nie miałam okazji widzieć i czuję to, co czuję, rozglądam się, a jednocześnie po prostu jakby głęboko oddycham, bo nadal czuję duże oszołomienie i wtedy też decyduję, to był 1 październik, podejmuję decyzję, że jako że pytam o bankomat, okazuje się, że bankomatu nie ma w Tahiti i że generalnie na wyspie funkcjonuje gotówka, więc podejmuję decyzję, żeby, no i oni zresztą mówią, że do Port Louis jeżdżą bardzo często autobusy, że to jest godzina drogi stąd, że autobusy jeżdżą co 15 minut, że pętla jest właśnie obok domu, w którym mieszkam, w którym mam studio na trzecim poziomie, więc ta ilość autobusu, która hałasuje drogą codziennie od godziny 5:30, to właśnie jest pętla autobusowa i te wszystkie autobusy, które tam zajeżdżają, wszystkie praktycznie jadą do Port Louis. No więc okej, podejmuję decyzję, żeby pojechać do stolicy 2 października. Tak. I po stolicy też sobie chadzam intuicyjnie, aczkolwiek celem jest znalezienie bankomatu. Tego dnia, w poniedziałek 2 października, piję kawę w Artisan Cafe i czuję, że złapałam tak jakby coś zatrybiło we mnie, poczułam ulgę, jakiś taki swoisty spokój, o który się opieram sobie. Wracam do Grand Gaube i zaczynam chodzić w każdy kolejny dzień coraz dalej od miejsca zamieszkania. Dalej o tyle, że to jest powolnym spacerkiem 10 minut, 15 minut, godzina. Siadam, obserwuję, fotografuję i ja cały czas w granicach tej miejscowości. W stronę Goodlands idę drogą i w kierunku odkrywam kolejną plażę, kolejną zatokę.
W stronę wschodnią, w stronę wschodnio-południowo-wschodnią, w stronę zachodnią odnajduję miejsca, gdzie mnóstwo kwiatów, piękne hacjendy. I też wybieram się pewnego dnia do Grand Bay z córką gospodarzy i poznaję miejscowość turystyczną. Jest to odcinek 15 kilometrów. I też zaraz chyba po Port Louis, a jadę autobusem do Goodlands, gdzie właśnie właścicielka Sylwia mówi mi, że mogę tam kupić owoce w dużej ilości, że jarmark jest w środę, więc wybieram się do Goodlands na zakupy owoców. I widząc tą drogę do Goodlands i do Grand Bay, stwierdzam, że ciekawe byłoby pójść to, zobaczyć wszystko to, co widzę przez okno do Goodlands, przez okno autobusu, czy do Grand Bay przez okno taksówki, bo w tamtą stronę jeżdżą tylko taksówki w cenach biletu autobusowych, o czym też tego długo się uczę, żeby je odróżnić i nadal ich nie odróżniam, ale umiem rozmawiać o cenie i rozróżniać z kierowcą, po prostu ustalać zasady i reguły przejazdu. I wtedy już dumam nad tym, żeby wędrować. I 15 października, 13 października bodajże, tak, 13 października wybieram się do ogrodu botanicznego w Pamplemousses, jeden z największych ogrodów botanicznych, który skupia wszystkie rośliny egzotyczne, jakie tylko można znaleźć na Mauritiusie albo były i są na wyginięciu, i też takie, które w tej szerokości geograficznej rosną w innych krajach, tropikalne, egzotyczne. To był taki mój wyskok w coś, co jest już bardzo, bardzo mauritiusowe. Port Louis ma takie miejsca, gdzie po prostu czuje się europejski duch i czułam się jak u siebie. Pamplemousses inna dynamika. I to było też dla mnie bardzo ciekawe, takie podążanie po tym ogrodzie botanicznym, snucie się, delektowanie tym, co widzę pierwszy raz w swoim życiu. I potem znajdowanie przystanku, chodzenie po samym Pamplemousses, błądzenie i szukanie przystanku dla autobusu powrotnego, żeby wrócić do Grand Gaube. I pamiętam, że te pierwsze tygodnie to było też oswajanie się z wymową, jak się wymawia poszczególne słowa, jak powiedzieć konduktorowi, dokąd jadę. Nawet to było dla mnie ogromnym wyzwaniem. I potem coś takiego nadchodzi, że jest podróż skuterem do granic Grand Gaube i do sąsiedniego Caloundra. I wtedy podejmuję decyzję, że okej, fajnie, to czułam wiatr we włosach, czuję wiatr we włosach, więc mogę iść, bo widziałam te drogi z bliska.
I zaczynam chodzić dalej. Idę do Melville Park, po Grangoup sobie chodzę, dochodzę pieszo do Goodlands i do pierwszych łanów trzciny cukrowej i słyszę, jak wiatr w nich gra, jak pachnie, jak wygląda z bliska. I wtedy takie czuję prowadzenie siebie. Pamiętam, że chce mi się pić, skończyła mi się woda i znajduję uprawę pomidorów na skraju łanów trzciny cukrowej i gaszę sobie nimi pragnienie takimi cherry pomidorkami. I czuję wtedy się tak bardzo, bardzo zaopiekowana. I potem idę w drugą stronę do Grand Bay, do Cap Malheureux. Wracam z Grand Bay pieszo do Grangoup, w obie strony 15 kilometrów. I po drodze zachwycam się tym, co jest domami, roślinnością, architekturą i widokami laguny, która na północy jest bajeczna. Cap Malheureux, ten kamienny kamień w oceanie, charakterystyczny. Każdy dzień trochę inny za każdym razem. I odkrywam po drodze właśnie wtedy, kiedy jesteśmy skuterem, Kalodin, normalny, zwyczajny, europejski market, Intermarkt, notabene brat, bliźniak Intermarché. I to jest kolejny jakby krok, moment, w którym ja odkrywam coś swojskiego. I to Kalodin, 5 kilometrów, jest droga główna, ale odkrywam, jakimś cudem przypominam sobie, że jest Google Maps, odkrywam drogę alternatywną przez tak zwane zabudowania. I wtedy mam takie coś, taką małą odskocznię, że co jakiś czas wyskakuję na zakupy po wino, po wodę kokosową i po czekoladę do Intermarkt, do Kalodin. Jest jeszcze właśnie to. I kiedy przychodzi 1 listopad, pamiętam, 1 listopad to jest właśnie takie dokończenie tego, jakby mam wrażenie, pierwszego etapu, kiedy pojawia się na niebie tęcza, kiedy sobie siedzę nieopodal Cap Malheureux, nad oceanem jest odpływ. I wracam do Grangoup pieszo i na Grangoup następna tęcza. Padał deszcz i tęcza. I to jest ten głęboki oddech, który łapie i jestem.